Witam na zajęciach aerobiku. Aerobik jest jedną z najstarszych form fitness. Są to ćwiczenia rytmicznie wykonywane przy muzyce. My dzisiaj wspólnie z paniami pokażemy Państwu kroki podstawowe aerobiku. Będzie to step touch, podwójny step touch i marsz. Pamiętaj, ćwicz w stroju niekrępującym ruchy. Jeżeli w trakcie zajęć poczujesz się źle, przerwij ćwiczenia. Zapraszam na rozgrzewkę, która przygotuje nasz organizm do dalszego wysiłku. Rozpoczynamy ćwiczenia. Ramiona w górę, wznosimy wdech i wydech. Wdech, wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. Zatrzymamy się na chwilę. Wdech, rozciągamy mięśnie grzbietu, wykonujemy, zwijamy kręgosłup, odcinek szyjny, piersiowy, lędźwiowy, wydech. I lędźwiowy, piersiowy, szyjny wdech. I jeszcze raz wydech. I wdech, unosimy tułów. I jeszcze raz wdech. I ramiona w górę. I rozpoczynamy marsz. Raz, dwa. Ramiona w przód. I w bok. Raz, dwa, trzy. I w górę. Raz, dwa, trzy. W dół. Raz, dwa, trzy. Pamiętamy o postawie. Plecy proste, brzuch wciągnięty, klatka piersiowa do przodu i ramiona. Raz, dwa, trzy i w bok. Raz, dwa, trzy i góra. Raz, dwa, trzy, dół. Raz, dwa, trzy. Maszerujemy. I poznamy pierwszy, to jest marsz, jest pierwszym krokiem podstawowym. Drugi krok to step touch. I step touch. Pamiętamy, stopa do stopy, dłonie na biodra, albo pracujemy swobodnie ramionami i marsz.
Dodamy pracę ramion. Raz. I w bok ramiona. Step touch. Nisko biodra. Brzuch ciągnięty, klatka piersiowa do przodu. Marsz. Raz, dwa. Ramiona w przód. W bok. W dół. Step touch. Raz, dwa. Jeszcze raz, dwa. Cztery, trzy, dwa i marsz. Siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Druga, trzecia ósemka. I czwarta. Raz, dwa. Podwójny step touch. Jeszcze raz. Raz, dwa. I marsz. Sześć, siedem, osiem. Druga ósemka. Dwa. Trzecia. Raz, dwa, trzy. I w dół ramiona. I kolana. Będziemy zmieniać teraz stronę. Raz, dwa, trzy, cztery jeszcze. Cztery, trzy, dwa. Step touch. Ramiona w przód, w bok. Marsz. I lewa noga. Lewa, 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 lewa. Jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, cztery, trzy, dwa. Step podwójny. Raz, dwa. I jeszcze cztery, trzy, dwa i kolana. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, cztery.
Cztery, trzy, dwa, step touch. I w prawą stronę. Jeszcze. Ramiona w przód i w bok. W dół. Marsz. Osiem. Raz, dwa. Jeszcze osiem. Raz, dwa. Cztery, trzy, dwa. Podwójny step touch. Pamiętamy o postawie. Brzuch wciągnięty, klatka piersiowa, stopa do stopy i kolana cztery. Raz, dwa, trzy. Jeszcze. Raz, dwa, trzy. Jeszcze. Dociskamy piętę do podłoża. Cztery, trzy, dwa. Step touch. Raz. Cały blok step touch. Cztery, trzy, dwa, marsz. Raz, dwa. Osiem, raz, dwa. W bok ramiona. I w dół. Cztery, trzy, dwa. Podwójny step touch. I z przeskokiem już. Jeszcze raz. Cztery kolana. Jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze. Cztery, trzy, dwa i marsz. Ramiona w górę, wdech. Zwijamy kręgosłup i wydech. Wdech i wydech. Unosimy tułów, rozluźniamy barki. Teraz przejdziemy do krótkiego układu choreograficznego, który będzie składał się ze step touchu, marszu i step touchu. Cztery kolana, żeby zmienić kierunek strony. Rozpoczniemy. Zaczynamy od marszu. Rozluźniamy barki. Trzy, dwa, step touch. Dodamy pracę ramion. Marsz w przód. Step touch. Cztery kolana. Raz, dwa, trzy. Step touch w lewo, w prawo. Już zmieniłyśmy kierunek. I przód.
Step touch. Cztery kolana. Raz, dwa, trzy. Step touch. Marsz w przód. Step touch. Cztery kolana. Step touch. Marsz w przód. Step touch. Cztery kolana. Raz, dwa. Step touch. I możemy już bardziej energicznie i w przód. Hop. I step touch. Cztery kolana. Raz, dwa, trzy. Step touch. Raz, dwa, trzy. I w przód. Raz, dwa. Step touch. Cztery kolana. Możemy odepchnąć, odepchnąć. I raz. I w przód. Step touch. Kolana. I możemy do przodu, możemy w miejscu. Raz, dwa, trzy. I w przód. Step touch. I kolana. W przód. I w przód. Step touch. Kolana. Raz, dwa. Jeszcze raz. Jeszcze troszkę się rozbujamy. Raz, dwa, trzy. Step touch. Kolana. I w przód. Step touch. Kolana. I ramiona w górę, wdech. Wydech. Regulujemy oddech. Wdech. Skłon do prawej nogi, chwilę wytrzymamy, wydech. Wdech. Do drugiej nogi, wydech. Unosimy tułów. Rozluźniamy barki. Przed chwilą zaprezentowałyśmy trzy kroki podstawowe. Marsz, step touch, podwójny step touch. Cztery kolana posłużyły nam, żeby zmienić stronę. Zapraszamy teraz Państwa do następnego odcinka.